Tu się dzieje?
Bądź dzielny.
Dobra. To nasza nauczycielka, która zgodziła się na występ w programie.
Witam.
Spencer i pani Ackerman chodzili ze sobą.
Ale mieli problemy ze swoim związkiem.
Pogadamy z nimi.
A wy zagłosujecie online na stronie iCarly kropka com.
Zdecydujecie, czy powinni się znów zejść?
Czy zerwać?
Nie pisze się na to.
No, Spencer, jak sądzisz, dlaczego ty i pani Ackerman macie problemy?
Na początku wydawała się miła, ale potem zobaczyłem, że jest totalnie walnięta. To nie mój typ.
I pani Ackerman, co wam się nie udało?
Nie mam pojęcia. Starałam się być dobra. Kupowałam prezenty.
Jakie prezenty?
No, zmodyfikowany pluszak. O, i nowa M P cztery z pięciuset piosenkami.
Uuu, dużo piosenek. Kupiła je pani w sklepie?
Nie, ściągnęłam je z takiej jednej strony internetowej, ale nie chodzi o to, ile się wydaje. Chodzi o to, czy się pamięta.
Ma pani rację.
Dobra, widzowie iCarly, pora głosować.
Ale ja nie...
Tutaj, na iCarly kropka com.
Znajdźcie zdjęcia Spencera i pani Ackerman lub zerwanie.
I głosujcie na zejście.
Mogę coś powiedzieć, zanim zagłosują?
Nie, siadaj.
To już to?
Tak jest.
Tak? Jaki wynik?
Widzowie iCarly zdecydowali, że powinniście...
Zerwać.
Aha! Szczerze współczuję.
Tak, jasne.
Wiemy, że pani przykro.
Chce pani gryza?
Nie! Skoro zagłosowali, że nie mamy być razem, nienawidzę cię! Internetu też! Au.
Dobra, po co to zrobiliście? Teraz jeszcze bardziej będzie się mściła na was w szkole.
No nie wiem.
Mnóstwo ludzi ogląda iCarly.
A czasami.
Każemy go oglądać pewnym osobom.
Tak, tak robimy.
Coś wykombinowaliście, ale nie chcę wiedzieć co!
Mam nadzieję, że nie macie planów na weekend, bo będziecie po uszy siedzieć w pracy domowej.
Kiedy? Wkrótce.
A dzisiaj napiszecie tysiąc słów, dowodząc, dlaczego mężczyźni są wredni, zepsuci, śmierdzący, niewdzięczni, leni.
Pani Ackerman?
Tak? Kim jesteście?
F B I. Aresztujemy panią.
Jak to? Za co?
Za pięćset utworów nielegalnie ściągniętych z internetu.
Co? Nie macie dowodów.
Mamy je. Mogę? Podejrzewam, że są właśnie w tym urządzeniu.
Przyznała się pani wczoraj w programie tych dzieci.
Nagraliśmy go.
Wrobiliście mnie!
Nieprawda!
Wrobiliśmy ją.
O tak.
O!
Co teraz robimy?
Trzeba powiedzieć dyrektorowi, że aresztowali nauczycielkę.
Albo możemy iść na łyżwy.